Pierwszych mistrzostwach Gminy Trzebinia i Powiatu Chrzanowskiego w lekkiej atletyce.
To jest pani Wojciechem Hajdukiem. Pierwsze mistrzostwa naszej gminy i powiatu chrzanowskiego uważamy za otwarte.
Witam serdecznie na pierwszych halowych mistrzostwach gminy Trzebinia i powiatu chrzanowskiego w lekkiej atletyce pod honorowym patronatem burmistrza miasta Trzebini. Organizatorem i pomysłodawcą tego wydarzenia sportowego jest pani Ewa Sierka, prezes Klubu Sportowego Wiktoria Trzebinia. Cieszę się, że tego rodzaju wydarzenie sportowe ma miejsce na terenie gminy Trzebinia. Mam nadzieję, że na stałe wpisze się w kalendarz imprez sportowych, do czego gorąco zachęcam młodzież z terenu gminy i miasta Trzebinia, jak i również sąsiednich gmin.
Trzecie miejsce. Zapraszamy teraz do dekoracji. W pierwszych otwartych halowych mistrzostwach gminy Trzebinia i powiatu chrzanowskiego wzięły udział dzieci z Trzebini, Chrzanowa, Zatora, Krakowa, Regulic, Kwaczały, Car i Połowa.
Serdecznie dziękuję sponsorom Górka Cement, Urząd Miasta w Trzebini, Trzebińskie Centrum Kultury, Starostwo Powiatowe w Chrzanowie, Związek Gmin Jurajskich i radnym gminy Trzebinia Wojciech Hajduk i Tomasz Piszczek oraz Wspólnocie Gmin Powiatu Chrzanowskiego.